Ech, jest tu pizza. Wieje, ale może będzie dobrze. Prosimy uprzejmie o dezynfekcję rąk. Aha, tylko sobie można zamówić i zabrać, tak?
Możemy sobie zamówić i zabrać.
No tak zróbmy, no jak się nie da inaczej. To tak, niech tak to wygląda. Zamówiliśmy pizzę za pół godziny do odbioru, ale pani, muszę powiedzieć, że z obsługi wyjątkowo niemiła. Już dawno tak ktoś niemiły w pizzerii nie był. To już taki delikatny minusik. Ale Kasandra, to mnie się tylko wydawało, że pani była niemiła, żeby potem...
Nie, była bardzo niemiła. No przecież ma pan w tym napisane.
No.
No kurde. A ona tam od czego jest? Nie może coś podpowiedzieć, skoro codziennie...
Nie, no, podejście żenujące, trzeba przyznać.
Nie, bardzo nieładnie, bardzo nieładnie.
No. Kakaowe o smaku brownie. Made in USA.
Kakaowe?
Chcesz sobie takie kakaowe spróbować?
Koniecznie.
To ci chyba kupię. Tylko że wiesz, co jest najgorsze, że patrzysz na ten obrazek i masz ochotę zjeść to ciastko, ono pewnie w rzeczywistości mnie trochę rozczaruje.
Kakaowe tak.
Ciekawostka taka, bo mi chyba update przyszedł na Nissana, nie zwróciłem uwagi, bo do tej pory mnie to do mnie mówiło po zagranicznemu, a teraz tutaj po naszemu do mnie mówi. Jest pizza odebrana, jest tu pizza, proszę bardzo. I zaraz zrobimy próbę organoleptyczną, tylko zajmiemy tutaj przystanek, bo ja najbardziej lubię spożywać na przystanku w dogodnym miejscu. Szczerze, żeśmy sobie nie mogli sami odczytać, ale było ciemno, jest to wszystko małymi literkami, a ja jestem dodatkowo ślepy. Tak więc jak macie problemy ze wzrokiem, to od razu uważajcie, trzeba wcześniej sobie gdzieś to przez lupę poczytać, co tam chce.
Bo może być niemiło.
<laughs> Może być niemiło. Pizza z wyglądu wygląda zajebiście. Nie jest jakaś...
Z wyglądu wygląda?
No z wyglądu... Dobrze, pizza z wyglądu jest zajebista. Nie ma biedy, jeśli chodzi o ilość składników. Także zaraz przyjdziemy. Od razu ją jemy na świeżo. Wiecie jaka sytuacja. Tylko co ciekawe, rukola jest pod tą wędliną, czyli ta rukola też się piekła w piecu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Taka moja pierwsza obserwacja. Ale zobaczymy, jak smakowo będzie. Bon appetit, smacznego, please. Chyba widać, że pizza naprawdę zajebista. Nie wiem, ale nie mogę tego wykluczyć, że jak ta rukola jest pieczona w piecu razem z pizzą, to pozbawia się tej takiej goryczki. Niektórzy, Kasandra nie lubi na przykład goryczki w rukoli, jej to pasuje. Ja nie wiem, no pizza jest naprawdę zajebista. I składniki fajne, i ciasto zajebiste, i sera pod dostatkiem. Pani mi sugerowała, żebym sobie wziął oliwę i żałuję, że tego nie zrobiłem, bo jeszcze jakbym tu do tej oliwy dociapał, to by było ok, ale wiedziałem, że będziemy jedli w samochodzie i będzie to nieco kłopotliwe. Tak więc, jeśli chodzi o pizzę, to mogę polecić. Naprawdę zajebista. A ty?
Pyszna.
Pyszna?
Pyszna.
Potwierdzasz?
Mhm.
Naprawdę dobra. Zagórska 62 lokal.
Kielce. No, numer to sobie widzicie. Jeszcze patrzę, co by tutaj było jakąś alternatywą. Wegańskie są, widzę. Opcje. Żeśmy wzięli tą włoską tradycję numero uno. Prosciutto. 37 zeta za 45 cm dużą. No tak nam to wyszło, że trzy kawałki już może nie wtłoczymy, chociaż liczę na Kasandrę, że jak się troszkę teraz zwolni miejsca, pojadę gdzieś na dziury, to dorzuci resztę. Jest jeszcze góralska, myślę, że ty byś góralską lubiła.
No nie.
Miks cebuli, ser wędzony, boczek i żurawina.
Ja lubię taką, gdzie są...
Do kielicha. Proszę bardzo, mozzarella, miks cebuli, kiełbasa, boczek, ogórek kiszony. Ja zauważyłem, że my takich boczkowo-kiełbasianych to raczej rzadko, nie? Jeszcze ta szpek mnie interesuje. Albo habanero picante. Kiedyś spróbujemy następnym razem może.
Pokaż.
Numer 5, zobacz, z trzema papryczkami. Tu jest strefa czerwona, niby to, niby tamto, ale ludzie widzę, że mają wyrąbane na te maseczki i wszystkie tematy. Ale ja nie o tym, słuchajcie, ja o tym, Jezu, znowu mi się śnił dzisiaj taki sen, że po prostu się zbudziłem zlany zimnym potem, jak się to mówi. Nie wiem, czy tam śledzicie wydarzenia, ale często właśnie teraz ostatnio w telewizorze jest o tym ziomeczku takim, co go niewinnie wsadzili do więzienia, ten Tomasz Komenda. Jakiś film teraz zrobili, coś tam jest taki ogólny jest taki zalew informacji w tej kwestii. I śniło mi się, że właśnie nim byłem i te 17 lat siedziałem niewinnie, kurna, w więzieniu. Po prostu straszny sen, straszny sen. Strasznie człowiekowi, że tak powiem, zniszczyli życie. Nieprawdopodobna sytuacja. Oh, tak więc dzielę się z wami, ale to właśnie jak jest człowiek tak bombardowany takimi impulsami z różnych kierunków właśnie w danym temacie, to potem się to potem
Ja biorę wodę, wiesz?
A po co?
No to ja wypiję od razu.
A już kupiłaś? Kupiłaś już? To szybko.
No. No bo...
Mówiłem o moim strasznym śnie.
Że byłeś Tomaszem Komendą?
No, po prostu masakra. Tyle w temacie. Startujemy z krótkim spacerem. 6 metrów żeśmy już pokonali. Nie są żarty. Niestety trzeba chodzić w masce, pomimo tego, że tutaj człowieka w promieniu 8 km nie spotkamy. No ale cóż, takie zasady. 14 metrów pokonane. Tętno 94. Na pewno mi powiecie, że umrę niebawem.
Uważaj.
Jest to może jakiś wyczyn. 4 km w 52 minuty. Ale trochę jeszcze pochodzone. Pomimo tego, że jesień. Zimno. Czuję się mega spontan. Już wyciągam. Proszę bardzo, te spodnie, które miały mi się przydać, wodoodporne na łódkę. Mam jedne takie cienkie, co się zakłada na to, co się w nich jest. Plus jedne kupiłem takie pancerne, co mi Marian na Morze Północne zalecał. To nie przydały się na łódce, bo pogoda była zajebista. Ale że robimy szybki offroad Ukraina, W trzy wozy, mam nadzieję. No to może tu się przydadzą. No nie było odcinka, w którym coś pakuję i to właśnie będzie ten odcinek, w którym wam pokazuję, czym to będzie kręcone. Jak dojdzie do skutku, bo zakładamy, że możemy dojechać do granicy i się okażą, że granice są zamknięte, bo sytuacja jaka jest, każdy wiecie. No ale pakuje się, to zróbmy chociaż z tego informację. Ściereczka. Ściereczka jest potrzebna do wyczyszczenia tego, jak to się nazywa, obiektywu. Taki jedzie ze mną zestaw w sumie. Jak widzicie, pudełko jest takie wodoodporne, bo czasami udaje się utopić furę. Tak więc tak, Alpha 7 Mark III. Obiektyw to będzie 28 z światłem 2, plus do tego dochodzi konwerter na rybie oko, czyli mogę sobie normalnie takim zestawem lecieć, ewentualnie jak potrzebuję gdzieś w zbliżeniu w samochodzie, to dokładam ten telekonwerter. Ciężkie skurczysyństwo strasznie. I jeszcze jak widzicie ten zewnętrzny mikrofon. To jest ten mikrofon, którym nagrywałem na łódkach, gdzie mocno wiało i dzięki temu był ten dźwięk naprawdę zarąbiście dobry. Bo jak nagrywam tą małą X3000, to wychodzi słabo. To jest sprzęt, którym mam nadzieję nagrywać i też wszystko zależy od tego, czy będzie taka sposobność, żebym mógł nagrywać, bo jak jest akcja roboty z liną czy coś, to niestety ktoś jak nagrywa takim sprzętem, to musi się tylko zajmować nagrywaniem sprzętem, bo no nie da się wtedy w błocie pracować. Tak to wygląda, mamy tutaj trzy przegródki i przyjrzymy się tym trzem przegródkom. Pasek, fajną mam całą taki zestaw tych pasków, które podłącza się w prosty sposób do aparatu. Jeżeli chcecie robić z paskiem, to robicie z paskiem, jeżeli nie chcecie robić z paskiem, to w prosty sposób sobie go odłączacie i zostawiacie gdzieś na boku. Alternatywnie jeszcze macie do tego takie coś, że możecie sobie podpiąć na rękę taki pasek, żeby wam aparat nie uciekł gdzieś w błoto. Fajna opcja, tutaj oczywiście z dwóch stron mam te zaczepy do tego. Te normalne, co były przy Sony, wywaliłem, obciąłem, bo one zgrzechotały i też wchodziły na audio. Zestaw łączności, jest radio, takie, które gdzieś tam w teren idzie, jak widzicie, dobrze ubłocone, one jeździ regularnie na jakieś offroady i tak to ono wygląda. Do tego jest ładowarka samochodowa. Oczywiście nie może zabraknąć czołówki. Fajne są te czołówki, które można sobie naładować z powerbanku czy z samochodu, nie z bateriami, nie trzeba się z żadnymi bateriami szarpać, także ja taką jakąś czołówkę mam, nie bardzo wymyślną, ale mam. Pierwsza lampa do podświetlania, przydaje się w nocy do jakichś nagrań. Kolejna opcja to jest kamera na głowę, to jest X3000, to ewentualnie jak tym się nie uda, bo trzeba będzie mieć dwie ręce w błoto, to może na łeb przyczepię i się uda nagrać. Taką samą kamerę biorę do kieszeni, X3000. Ta, co przyczepiam na głowę, to jest ta z tą soczewką taką już pociachaną, którą wysłałem na emeryturę, ale właśnie do takich zadań, żeby się w błocie taplać, no to myślę, że będzie całkiem, całkiem ok. Dodatkowa lampa Żeby sobie też coś tam podświetlić albo udawać policję na przykład, żeby zrzucać z drogi jakichś opornych turystów. Nie, to oczywiście żartuję, to jest taki efekt załączony, no jest normalnie lampa fotograficzna. Do tego biorę jeszcze taki mikrofon, jakby bardzo wiało, żeby podłączyć do X3000. On jest tym dużym, zdechłym chomikiem, także coś takiego jest. No i cały zestaw teraz zasilający. Jeden zestaw sieciowy, ale raczej teraz zakładamy, że w ogóle nie będziemy korzystać z sieciowych rzeczy, ale biorę just in case, bo nie jest ciężki, jedziemy samochodem, nie trzeba tego dźwigać. I drugi zestaw jest samochodowy, 4 urządzenia są podłączane, czyli można naładować jakiegoś drona, można naładować telefon, można naładować na przykład powerbank, bo w nocy się korzysta najczęściej z powerbanku, żeby nie rozładowywać samochodowego akumulatora i też można sobie telefon na noc zostawić do ładowania. Biorę dwa takie po 20 tysięcy miliamperogodzin. Mam takie coś, co od Was dostałem, bardzo fajna lampeczka, też można sobie to gdzieś tam wetknąć w jakiś powerbank, ustawić, podświetlić coś i to będzie świeciło i świeciło i świeciło i świeciło. Tak więc podczas dnia jazdy ładujemy sobie w samochodzie takie powerbanki, a w nocy z nich korzystamy. Tak więc te dwie opcje. Plus jeszcze tutaj zawsze mam w torbie dodatkowe rzeczy w tej szufladzie. Tu jest tak, pierwsza rzecz. O, sorry, Cassandra dzwoni. Tu jest coś takiego montowane na takich śrubkach. Możecie sobie na pasek od spodni albo na pasek od wiecie czego, od plecaka czy jakiejś torby zamontować i do tego będzie się to tak robiło, że możecie sobie to wrzucić aparat, ale niestety z tym obiektywem, z tym nakładką on jest za ciężki, bo by wam urwało pasek, ale to już jeździ ze mną zawsze, bo czasami jest jakimś lekkim obiektywem i da się to zrobić. Jeszcze dodatkowych kilka kabelków. Zawsze mam jakąś dodatkową kartę pamięci, 128 just in case. Słuchawki, jakbyście nie mogli spać, bo wasz kompadre w samochodzie chrapie. Plus jeszcze jedna jakaś ładowarka sieciowa i ładowarka samochodowa. Tyle ze sprzętu i elektroniki. Myślę, że jeśli chodzi o wyposażenie walizki mojej takiej normalnej, no to każdy bierze to, co potrzebuje. Nie ma tam specjalnie jakichś zadań. No. Ostatnio pojechałem na łódkę bez ręcznika, to był kłopot, teraz sobie go już spakowałem na wszelki wypadek.